Czy ja mu się jeszcze podobam? To pytanie powraca bardzo często i na bardzo długo zostaje w głowie. Znanymi libido blokerami są wstyd i strach. Wstyd, że ciało się zmieniło, strach, że jemu może to przeszkadzać. I w końcu rodzi się wysysające powietrze pytanie.
W porządku, skarbie?
Czy może być tak jak dawniej?
Muszę kupić nowe spodnie.
No ja w sumie też mógłbym. <laughs> To mam jeszcze z czasów studiów. Mocno przesiepane są.
Brakuje mi tego. Nie chcę się przed nim zasłaniać, gasić światła.
Przynajmniej możesz sflaczeć, bo obiecał, że na dobre i na rozstępy.
Ale to jest mega nie fair, że to my musimy zachodzić w ciążę. Chcę wyglądać jak dawniej.
Mnie też.
To co? Siłownia.
Klinika. Nie no, tutaj niedaleko jest. Przechodziłam akurat, wzięłam przy okazji. Mają różne zabiegi o różnym stopniu ingerencji.
Implanty piersi?
Nie, jak tam zobaczyć dalej, to mają kwas hialuronowy, liftingjek, botoksik. Ja osobiście myślałam o małym botoksiku.
No, z ciekawości poczytam, ale ja to na 100% nie. Zresztą wybrałam już siłownię. W piątek zaczynam.
Po co mam się męczyć, skoro mogę mieć fajny efekt w godzinę dzięki kilku zastrzykom? Pewnie to samo mówią kulturyści.
Widziałaś gdzieś słuchawki do telefonu?
W mojej torebce.
Implanty piersi?
Znalazłeś? Co masz taką minę?
To nic, nie, znalazłem. Plastikowe, sztuczne tworzywo made in China.
Okej. Wszystkie bodziaki są na niego za małe, musimy kupić nowe.
Wiesz, że jesteś piękna.
Dziękuję.
Ada, cokolwiek byś nie robiła, pozostań sobą.
<laughs> Okej, Paulo Coelho, dziwnie gadasz.
Ada, wiem, co planujesz.
Co planuję?
Ewa cię do tego namówiła?
A, okej. Szczerze mówiąc, to ja ją chciałam namówić, ale spękała. Miałam ci powiedzieć.
No to jest poważny krok.
No tak, ale już postanowiłam i chciałam, żebyś mnie wspierał. Muszę się wziąć za siebie, chcę lepiej wyglądać. To takie straszne?
A to jest bezpieczne?
No pewnie, masa ludzi to robi. A to miejsce poleciła mi pani Maria.
Pani Maria, że ona ma 70 lat.
No to co, kobieta w jej wieku nie może chcieć dobrze wyglądać?
Nie no, może, ale jesteś pewna? Nie rób tego.
Ale czemu? To nie są duże koszty, jakieś 200 zł miesięcznie.
O, to mniej niż myślałem, ale miesięcznie to ile tego będzie?
No, przynajmniej 3 razy w tygodniu przez kilka miesięcy.
To aż tyle trzeba pompować?
No jasne. A w ogóle to myślałam, że ty też byś mógł. No, że razem byśmy poszli.
Ale że co?
No wiesz, a nie chciałbyś być trochę większy?
A ty byś chciała, żebym był trochę większy?
Tak, tylko mówię. Jak zresztą chcesz.
W każdym kobiecym piśmie piszą, że rozmiar nie ma znaczenia. Zdecydujcie się, kobiety. Tak, czytam kobiece pisma, mają świetne przepisy.